Troska o zdrowie Polek i Polaków to jest nasza misja i jest to coś, co jako firma farmaceutyczna robimy na co dzień, niezmiennie od ponad 120 lat. Dlatego też temat relacji i związków wydał nam się oczywistym tematem jako kontynuacja poprzednich naszych badań i raportów. Pierwszy z nich to Seksualna mapa Polki, gdzie poruszaliśmy tematy kobiecości, dbania o zdrowie intymne. Kolejny temat naszych badań to był raport Zrozumieć męskość, gdzie z kolei przyglądaliśmy się tematowi męskości i dbaniu o zdrowie przez mężczyzn. W konsekwencji nie pozostawało nam nic innego, jak połączyć te dwa tematy i przyjrzeć się w naturalny sposób związkom. Okazuje się, że druga połówka może być motywatorem do tego, aby dbać o zdrowie. Ponad 80% badanych twierdzi, że we dwoje łatwiej jest dbać o zdrowie i kondycję fizyczną. Około połowa badanych twierdzi, że od czasu do czasu wspólnie uprawia sport, a ponad połowa twierdzi, że wspólne uprawianie sportu poprawia bliskość w ich związkach.